Witalski. Zima, zima, zima. Pada, pada śnieg. Nie pomoże nic psychiatra, jak masz zryty łeb. Witaj, obsesjo. Mamy zimę, jedną z najpiękniejszych od kilku lat. W Podlaskim jest naprawdę mega, śniegu nasypało opór, ale trzeba mieć naprawdę nawalone pod sufitem, żeby w taką pogodę ruszać w rewiry, bo śniegu jest naprawdę opór. I tak jak teraz łośki na pola nie wychodzą, w uprawy niekoniecznie da się wejść, <laughs> bo jest naprawdę tyle nasypane tutaj akurat na tym dużym lesie, tak może troszeczkę mniej, ale też jest towaru. <laughs> I każdy przy zdrowych zmysłach, z odrobiną zdrowego rozsądku, przy sobocie <laughs> by założył ciepłe kapcie i sobie siedział gdzieś w domu przy kominku, ale tą kwestię medyczną mamy już ustalone. Minus 12 było, jak jechałem. Także lecim. <laughs> Lecim, patrzę, plan jest taki, żeby zobaczyć te, co zalegają na dużym lesie, gdzieś przy tym, na Jagodzinach, gdzieś wokół upraw się przejść, zobaczyć, czy dalej są, czy już ich nie ma. Gdzieś pochodzić, popatrzeć. Wczoraj byłem, furory nie zrobiłem, ale obsesja gna, bo jak jest dzień wolny, jest pogoda fajna. Trzeba <laughs> korzystać, dopóki nie nabiorę śniegu w sandały, to grzeje. Duży las, uprawy, nęciska i będzie dźwigane. Marzy mi się od dawna podnieść taką fajną, zaśnieżoną, gdzie żeby z tego śniegu wystawały tylko te pasymki. Na razie jest morale wysokie. <laughs> Lecim, zobaczymy, co dzień da. Krajobrazy wprost pocztówkowe, ale kapitalnie ten śnieg na tych uprawach. Tylko szkoda, że nie ma tych. Nie ma tego łośka, co tu leciał. <laughs> Ale jeszcze go dzisiaj trafię. Uhuhuhu. Widać sobie kimał, ale jaki fajny miał ten widok wokół. Panoramę taką, że wszędzie widział, co się dzieje. <laughs> No, cwaniaczek. Szkoda, że nie zostawił. Ale dopiero dzień się zaczyna. Teraz też, żeby nie było, że ja za bykiem lecę, bo jakoś tak nigdy nie rozumiałem tych ludzi, którzy gdzieś zobaczą tropy i grzeją po tych tropach za bykiem. A ja jakoś nie mam do tego <laughs> przekonania, bo nie wiem, czy on nosi, czy nie nosi. Bardziej sprawdzam miejsce. Widać, że tu się trzymał, są stare tropy w tej uprawie. Także jak zgubił wcześniej, to dźwignę, bo miejscówki takie sprawdzam. A A to jedynie jakby się go dało <laughs> zobaczyć, to by było całkiem fajnie, ale to też nie na tej zasadzie, że bym za nim tu teraz pędził nie wiadomo ile kilometrów, bo po pierwsze może być łysy, po drugie może mieć jakieś maluchy, które rzuci w marcu. A to już zgodnie z prawdą, to nawet nie wiadomo, czy to nie była łania, bo po tropach nie potrafię poznać, a odchodów nie było. A taki dosyć był duży ten ślad po legowisku. Tak czy owak, lecimy. Buraczki są, zwierzyna przychodzi. Jestem blisko. <laughs> Jak to jest to, o czym myślę, to mam kurwa pełne gacie i się spuszczam. Uhuhu. O, byłem wczoraj tu po niego, ale nie znalazłem. Marzenie, moje marzenie się spełniło. Mam, kurwa, mam taką w śniegu zasypaną, jak się marzy mi, ale kurwa, robię jak nigdy, robię zdjęcia. Centralnie po nią dziś jechałem. Uhuhuhuhu. W końcu mam i ja. Tu, du, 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 du. Pięknie, to jest, nie no, wyłączam, żeby zrobić zdjęcia, bo takie coś trzeba uwiecznić. O, chwilę trwaj, ale podnosimy klamoto. Uhuhuhu. Jest łopata, łopacisko. To ro, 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 ro. Świeżyzna, świeżynisko. Uhuhuhu. Pięknie, pięknie, po to Boguś tu dziś przyszedł. Uhuhuhu. Tararam. Ach, ten ja. Piękna jest. Schowam je do samochodu i lecę, szukam do pary, bo ona gdzieś tu leży druga. <laughs> Nie ma szansy otropić, bo to jest tak zadeptane, bo jelenie też przychodzą. Dziś spadło z 5 centów tego śniegu z nocy i nie widać, <laughs> ale wiadomo, że gdzieś tu się trzymał. Zaraz sprawdzę. Najpierw kręgi w zbożu <laughs> dookoła tu, a później sprawdzę uprawę taką obok, której mógł se odpoczywać i widziałem tam dalej, niedaleko samochodu spał dziś w nocy. Jest świeży ten, to pójdę tamtym tropem, zobaczę, skąd on przyszedł, tylko tu się nie podpalam, że to jest temat z nocy. Wcześniej musiał rzucić to ze 2 dni, także już przysypało i mógł sporo odejść z nią, ale kręcił się przy tych buraczkach, a łosie, jak im nic nie dokucza, to one nie uciekają jakoś za specjalnie. Także, no jest nadzieja jak nigdy na to drugo. Widać, że tu się kręcił.
Może się uda. <laughs> Lecim, ale dzień już jest mega, mega zajeczat. Widać, że tu się trzymał i to jeszcze w takim czasie, który by odpowiadał do tej pierwszej, ale gdzie ta druga? Nie trzeba buszować w uprawie, choć jak tyle tego śniegu co jest, to nawet jak na płasko spadła drugą stroną przysypana, to nie widać będzie. Ale <laughs> trzeba oblatać, bo trzeba już. Gdybym nie miał wiary, że ta druga gdzieś tu leży, w życiu bym nie poszedł w to, bo jest śniegopór na tym dużym lesie. Jakoś tak przedmuchało, nie widać tego, ale tutaj to jest masakra, tyle tego białego puszku, że szok. To jest w centymetrach. <laughs> Ale jest ponad dwie dychy, trzy spokojnie. I z góry się sypie. No pięknie, pięknie, tylko <laughs> weź tu wypatrz, jak leży na ten. Jak leży na płasko, pasymkami do dołu przysypana, to nie ma szansy jej zobaczyć. <laughs> Czekał do lipca, aż ten biały puszek zniknie. Kilometrów natrzaskane, a uczucia mam mieszane, bo jest radocha, jest wow, bo naprawdę fajna, fajna, fajna rosocha, łopacisko. <laughs> Ale jest ten niedosyt, bo do parencji nie ma. A widać, że tu się fajnie kręcił, trzymał. Gdzieś też te kilometry bił. I no jest szansa, że gdzieś ta druga tutaj leży. Tropów ludzi nie było widać, ale już na dziś skończyły mi się koncepcje pomysłu, gdzie latać, bo też otropić się nie da. W nocy spadł ten śnieg i nierealne jest gdzieś iść po tropach i znaleźć do pary, tak jak to fajnie by się chciało. Gdzieś tam nalatałem, natuptałem, ale jutro to wrócę i jutro dźwignę do pary. Chyba że nie jutro, to tak w połowie lipca, jak te <laughs> biały puszek zniknie. <laughs> Do następnej wyprawy. Narciarz.